Zgarnij od dziesięciu do dwudziestu euro za rejestrację w Robinhood z szansą na wygranie aż jednego bitcoina. Robinhood, jedna z najpopularniejszych w Stanach aplikacji umożliwiających handel kryptowalutami, rozpoczyna działalność w Unii Europejskiej. Aby mieć sto procent pewności, że otrzymasz premię za rejestrację, skorzystaj z linku w opisie tego profilu. Po wejściu na stronę wprowadź adres e-mail. Pobierz i otwórz aplikację. Podaj kraj zamieszkania. Podaj ten sam adres e-mail, który wcześniej podałeś na stronie. Ustal silne hasło. Podaj imię i nazwisko. Następnie podaj numer telefonu, na który otrzymasz kod weryfikacyjny. Podaj datę urodzenia, adres zamieszkania i obywatelstwo. Kolejny krok to wypełnienie ankiety zgodnej z przepisami obowiązującymi w Unii Europejskiej. W celu weryfikacji konta konieczne będzie również zrobienie zdjęcia dokumentu tożsamości i selfie. Wszystko to jest możliwe bez wychodzenia z aplikacji. I to już wszystko. Po weryfikacji otrzymasz premię i możesz rozpocząć handel kryptowalutami.